Elo, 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 cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kondi, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym 80. odcinku serii z Farminga 22 zajmiemy się serwisowaniem maszyn. Oczywiście grając dużo w Farminga, nasze maszyny się psują. To jest rzecz normalna. Na przykład taki ciągnik, kiedy go dużo używamy, to po jakimś czasie traci na jakości, wolniej na przykład jeździ i po prostu ma mniej mocy. Maszyny to jest podobnie właśnie z takimi zwykłymi maszynami, a ja w dzisiejszym odcinku to wszystko sobie, te wszystkie moje maszyny będę naprawiał. Oczywiście Wam to pokażę, ponieważ tutaj mam swój warsztat. Nie pamiętam, w którym odcinku, ale na pewno tak coś koło takiej początkowej części tej całej serii z Farminga 22 zakupiłem sobie właśnie ten warsztat. Mało go używam i dlatego właśnie postanowiłem, że naprawię jakieś maszyny w dzisiejszym odcinku. Trochę się tutaj oderwę od tego tematu, tego całej gospodarki, więc dzisiaj będę takim jakby mechanikiem, jeśli tak mogę powiedzieć. Dobrze, bez tego zbędnego gadania. Oczywiście, jeśli ten odcinek Wam się spodoba, ten cały materiał, zostawcie łapeczkę w górę, ponieważ jest to mega ważne. Nie zapomnijcie o subskrypcji, ponieważ wbijamy 10 tysięcy subów. Zostawcie również dzwoneczek. Wpadajcie na Twitcha, Twitch/Kondi i na Twittera, to jest Kondicjusz. Dobrze. I teraz możemy już sobie przejść do tego wszystkiego, do tej całej naprawy. Oczywiście pojadę sobie jeszcze, umyję te moje dwie tutaj, albo w sumie wiecie co, przejdę do naprawy czegoś innego. Co ja mam tak najbardziej zniszczone na tej mojej całej gospodarce? Wydaje mi się, że John Deere tu jest... A, zapomniałem wam powiedzieć, że w ostatnim odcinku... Oj, sorki, bo tu jest sprężarka, bo tu ogólnie... Dobra, teraz powinno działać spoko. W ostatnim odcinku pokazywałem wam... Co ja wam pokazywałem? Czekajcie. Nowe maszyny do trawy. Tak, to było w ostatnim 79. odcinku. A w dzisiejszym materiale, no to ja wam powiedziałem, będę tutaj naprawiał swoje maszyny. Dobrze. Muszę sobie sprawdzić w ogóle, czy da się sprawdzić tutaj... W ogóle patrzcie, tu jest całe pokazane zużywanie się pojazdów oraz narzędzi, w jaki sposób to działa. Również oczywiście musimy płacić później za naprawy, za jakiś tam lakier, żeby te cały ten nasz kolorystyka tych naszych całych maszyn lepiej wyglądała. Tutaj możecie sobie to sprawdzić, te procenty, jak to później jest z tymi cenami. A ja chciałem sprawdzić sobie właśnie tutaj, jak wygląda z moimi maszynami, które maszyny mam najbardziej zużyte. Czy mogę tutaj to sprawdzić? Tak, mogę tutaj to sprawdzić oczywiście. I co tutaj to oznacza? A, bo tu oznacza właśnie procent. T-Winkel, ja nie wiem, co to jest T-Winkel w ogóle. Claas Axion, Claas. A to jest mój Claas, okej. Okej, czyli właśnie Claasa będę musiał naprawić. No więc wiecie co, moi drodzy, przejadę się tym tutaj Claasem. Pierwsze sobie go umyję, a później wam pokażę tą całą naprawę, jak to wszystko wygląda.
Dobrze, jak widzicie, w ogóle patrzcie, jak tutaj ta trzcina cukrowa urosła, jak poszła w górę. No już powinienem w sumie ją w dzisiejszym odcinku zbierać, kosić, ale no po prostu jakby, wiecie, trochę też chciałem zrobić coś innego i dlatego postanowiłem, że dzisiaj będzie właśnie te naprawianie maszyn. Czy to wszystko się nagrywa? Tak, nagrywa się, ponieważ tutaj w ostatnim czasie chciałem wam powiedzieć, że właśnie coś tam kombinuję z tymi, nie że systemami, ale w OBS trochę kombinuję z tym, jak to wszystko tam ma funkcjonować, ponieważ, no wiecie, chcę, żeby to działało jak najlepiej i żeby zajmowało mi jak najmniej miejsca na dysku. Chyba wiecie, o co B, moi drodzy. I dlatego właśnie tak cały czas sobie tu zmieniam. I oczywiście nie chcę robić tego kosztem jakości tego całego nagrania, no bo wiadomo, zawsze można by było zrobić tak, że dane wideo czy tam filmik będzie miało jakoś tam typu po prostu będzie słabe jakościowo, że ten materiał będzie cienko wyglądał i że będzie cały zblurowany, chyba wiecie, o co chodzi, a tego broń Boże nie chcę, żeby to wszystko ładnie wyglądało i żeby ta jakość cały czas była i żeby nie buforował się ten film. Chyba wiecie, o co mi chodzi dokładnie. Kto nagrywa jakieś tam odcinki, to powinien wiedzieć. I właśnie tak sobie sprawdziłem, że no niestety zawsze jest tak, teraz sobie sprawdzałem, że czym lepsza jakość, to oczywiście czym lepsza jakość, to tym większa jest wielkość tego pliku. No i tak to właśnie wygląda, moi drodzy, tylko że teraz się cały czas zastanawiam, czy po prostu jakby, bo wiecie, ja sobie lubię trzymać te moje filmiki wszystkie z tych starszych gier, w sensie z Farminga na przykład 19, lubię sobie tam podtrzymać i dlatego może to miejsca na dysku mam trochę mniej, ale na przykład te starsze odcinki z tego Farminga też mam, na przykład odcinek 50 mam i czasami się zastanawiam, czy jest sens trzymania tego, bo mógłbym sobie po prostu to sprzedać i mieć sprzedać, mógłbym sobie to usunąć i mieć w to wyrąbane, a jednak ja czuję jakiś taki dobry vibe do tego, co robiłem kiedyś i to właśnie jest takie spoko, wam powiem. Nie, że bym to trzymał do końca życia, ale no, można sobie zawsze powspominać. Dobra, jak widzicie, tu mam już moją naprawę. Moi drodzy, ja zrobię oczywiście jeszcze zdjęcie do miniaturki przed tym, jak wam pokażę tą całą naprawę, więc widzimy się za chwilę. Dobra, już zrobiłem to zdjęcie do miniaturki, tylko jak widzicie, tutaj już podjechałem sobie fędzikiem, więc możecie się domyśleć, że na miniaturce będzie fędzik, a nie tutaj ten piękny klasik. Ale przy okazji, jak tutaj tym fendem już podjechałem, to klikam sobie po prostu R i sobie sprawdzę, czy coś tutaj możemy naprawić. Tak, moi drodzy, możemy naprawić i nawet jest to zaskakująco dużo na fakt, że ten mój fendzik, zważywszy, że ma tylko 6 miesięcy, a on już ma taki słaby stan lakieru oraz ogólny stan. I teraz jestem trochę zdziwiony, no bo wiecie, macie takiego Fendta taki czas, A tutaj się okazuje, że on już jest taki zajechany, no mi by było trochę smutno. Ale mogę zająć się napić tutaj Pepsi, jak widzicie, cyk, mam piękną Pepsi. Pijemy sobie, czekajcie, o, dobra, tak trzeba otworzyć. I lecimy z tematem. Dobra, jest gitara. I teraz sobie oczywiście po prostu dam napraw. Tak, naprawimy sobie to. I oczywiście stan lakieru, czy da się jeszcze ustawić stan lakieru, kupić jakiś nowy? Czekajcie, bo jak to się robi? Coś się stało, czy nie? A czemu nie mogę zmienić stanu lakieru? Halo? Aha, czy jeszcze tak jakby stanu lakieru nie mogę zmienić, co nie? Czyli trochę Lipton. Dobra, to mniejsza o to. Ważne, że ogólnie naprawiliśmy to tutaj mojego fędzika, więc sobie teraz nim odjedziemy. I sobie teraz przyjedziemy klasikiem, bo klasik jest najbardziej zdezelowany z tych wszystkich moich maszyn. I tutaj jest mi trochę smutno, że go w takim stanie cały czas przytrzymuję. Dobra, teraz sobie go tak ogarniemy, że już będę mógł go sobie... Oj, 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 oj. Już nie będę musiał go przytrzymywać. Ale tu uderzyłem w to. Dobra. W ogóle ta trzcina cukrowa. Patrzcie, jak ona jest duża. Kumacie to? Jakby, wiecie, ja mam może tak z 1,80 m, zazwyczaj każdy ma 1,80 m, tak liczą. To ta trzcina cukrowa może mieć 3 metry. Ja nie wiem, ile ona dokładnie ma w normalnym, takim realnym życiu. Dajcie znać w komentarzach, bo jestem ciekawy. Napiszcie oczywiście i sobie ogarniemy to wszystko. Dobra, teraz tak, klikamy R i teraz tu mamy naprawiania o wiele więcej, jak widzicie. Naprawimy sobie pierwszy tutaj tego Trenwinkela, stan lakieru, czy ja zrobię ten stan lakieru? O, dobra. Dam sobie takiego czarnego ustaw, tak, dobra. Czyli już jest cały. Okej, to teraz sobie damy Q. I już mamy czarnego, widzicie, czarnego Trenwinkela mamy, fajnie. Klikamy R, jest ten Winkel. A nie, stan lakieru nadal jest słaby. Halo, co jest grane? To chyba tak nie działa, ale okej. Teraz klasika, klasik masz 90 miesięcy. Boże, ile to jest czasu. Kurde, gdyby tak naprawdę wszystko długo, jakby wszystkie takie rzeczy, które kupujemy, tak długo wytrzymywały. Niesamowite. Tak, okej. Tylko nie wiem, czemu ten stan lakieru. Chyba żeby zmienić stan lakieru trzeba, wydaje mi się tak przynajmniej IMO, trzeba, moi drodzy, pojechać tam do sklepu. To wtedy stan lakieru można naprawić. No tutaj niestety nie będę, nie dam rady to zrobić. No nie wchodź tu już, chłopie. Ale ogólny stan jest ok. I tutaj tak samo naprawimy sobie to. Więc tutaj to wszystko jest ładnie zaserwisowane, tak mogę powiedzieć. Ła. Dobra, coś mi trochę chciało wlecieć. Odjedziemy sobie oczywiście tutaj tym klasikiem.
I pojedziemy sobie już tutaj na moją farmę. Może jeszcze sobie kilka innych maszyn zaserwisuję. Zaserwisuję, tak się mówi, czy przyserwisuję? Mi się wydaje, że mówi się, że przyserwisuję albo zaserwisuję. Chyba przyserwisuję. To jednak tak, bo zaserwisuję. O, przyserwisuję. Dobra. Na razie tego miejsca nie będę zmieniał, bo na pewno co ja chciałem zrobić, to sprawdzić sobie. Ej, tutaj K jest tak, okej. Chciałem sobie sprawdzić, of course, czy ja mam jakąś taką maszynę, która potrzebuje naprawdę fest. Ja nie wiem, co to jest Kuckerling Vector. Co to jest, moi drodzy? Kuckerling Vector. What the fuck? Bo teraz nie będę to sprawdzał, bo to będzie trwało dużo czasu. Oczywiście ja... A to nie zostało mi dużo maszyn w sumie. Tylko o co tu chodzi, że to jest co, słaba kasa za to? Kuń. Że to powinienem sprzedać chyba. Tak wam się wydaje. Czekajcie, sprawdzę sobie to. Jakiegoś kunia mam sprzedać, dobra. Kuń to jak ostatnio sprzedałem, to były właśnie narzędzia. To nie jest moje. Moje to jest tutaj. Posiadam przedmioty. Kosiarki. Ja nie mam jeszcze tego kunia. Dobra, dla mnie to ogólnie jest dziwne, bo coś się zrąbało tutaj oczywistego. Czekajcie, tutaj wchodzimy. Co ja sprawdzałem, bo tego chyba ja nie mam. Czy ja tu mam? Anderson Group. 410 miesięcy. O kurde. Dobra, ale widzę, że Kuckerling Vector 570 jest potrzebny. I teraz, co to jest Kuckerling Vector 570? Mogę tego namierzyć, czy nie? Ej, myszka mi przestała działać. Halo, co jest grane? Widzicie? Patrzcie, myszka mi przestała. Dobra, widzimy się zaraz, bo tak być nie powinno, moi drodzy. Muszę sobie ją podłączyć. <laughs> Lol. Dobra, jestem z powrotem, już tutaj myszka, wszystko ładnie działa. I teraz chciałem właśnie powiedzieć, jak sprawdzić to, co to jest ten Kuckerling. Wiecie co, ja sobie wpiszę to w Google'a i widzimy się zaraz. Kuckerling Vector 570. Dobrze, moi drodzy, wszystko jest już jasne. Ten Kuckerling Vector 570 to jest zwykły kultywator, moi drodzy. Ja tutaj mam, o, w tym miejscu go właśnie. Więc bierzemy sobie jego i sobie podjedziemy tam, żeby go przyserwisować. To było to czy nie? Tak, to jest to. Przyserwisować albo zaserwisować. Kurde, no już naprawdę, napiszcie mi w komentarzu, tam na dole, w komentarzach, jak się mówi, czy zaserwisować go, czy przyserwisować. Czy załatwić mu po prostu serwis. Bo to jest serwisowanie.
Czy zaserwisować? Wydaje mi się, że zaserwisować. Ej, coś tu jedzie za mną? Nie, myślałem. W ogóle mam teraz, podłączyłem tą myszkę do kabla i tę myszkę do kabla i powiem wam, że jest masakra z nią. Ciężej jest, ogólnie się ciężej. Bezprzewodowa myszka jednak to jest coś, co jak już sobie masz, to ciężko jest się odzwyczaić od tego. Ej, dobra, R i bierzemy sobie tego stan najgorszy. Ja ci kręcę, dobra, płacimy za to. I moi drodzy, wszystko jest pięknie. Wydałem w tym odcinku chyba z 30 tysięcy albo 40, nie pamiętam już dokładnie. Jeszcze sobie pojadę go oczywiście umyć. I wydaje mi się, że w tym odcinku będziemy powoli kończyć. To też taki odcinek trochę bardziej pogadankowy, jeśli mogę tak powiedzieć. Nie chcę tutaj też tak zbytnio przedłużać. Mogę wam tylko powiedzieć, że w następnych odcinkach będziemy się zajmowali trzciną. Może właśnie jakimiś tam końmi. Ogólnie zwierzętami, tak mi się wydaje, albo jakąś fabryką. Chyba że zrobię jakieś wielkie żniwa. Tylko taki spoilery chcę wam powiedzieć, czego możecie się spodziewać w następnych odcinkach. Chyba że mi coś nie halo odbije do głowy mi coś i zrobi coś ogólnie odrealnionego, coś takiego irracjonalnego i w ogóle mało związanego z tym, co teraz robię, więc takiego schematu też możecie się spodziewać, ale to jest rzadko, moi drodzy, to jest naprawdę rzadko, więc no, wydaje mi się, że nie. W ogóle to już jest 80. odcinek, więc fajnie wam powiem, 80. odcinek z farminga, jak to brzmi fajnie, 80. Na setnym jak będzie fajnie, setny odcinek z farminga, setny, 100 odcinków z farminga i kit. To jest jednak to, że jak tak sobie sprawdzasz, to po jakimś czasie, bo farming ten, co teraz 22, no to już 3 lata chyba ma, co nie? Bo on wychodził o 3 lata, co ja wygaduję? <laughs> Rok ma, jest rok 2023, a farming ma rok dopiero. Tutaj, albo wiecie co? Zrobię sobie to później. Mi to tam nic nie zmienia. Ładnie tutaj mój fendzik naprawiony. Tutaj jest mój Forge Workshop. Tak, Forge Workshop. Tam jest moja Husqvarna w ogóle. No więc moi drodzy, w tym odcinku wydaje mi się, że to by było na tyle. Dziękuję wam bardzo, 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 bardzo za oglądanie. I widzimy się w następnych odcinkach. Następny odcinek będzie w niedzielę i to będzie naprawdę przekozacki materiał, więc szykujcie się, nastawiajcie budziki, żeby być przygotowany na ten odcinek, który się pojawi w niedzielę, bo to będzie niezła bomba. I tyle chciałem wam powiedzieć. Muszę sobie niedługo kupić ten teren 16. I tu już taki fajny kwadracik będę miał, widzicie? Fajny kwadracik będę miał. Już będę miał może z jedną Dziesiątą wszystkich pól. No, więc moja gospodarka się rozrasta, kanał też się rozrasta, więc jeśli chcecie mi pomóc, to moją całą społeczność poszerzać, to oczywiście zostawiajcie łapeczki w górę, subskrybujcie ten kanał, wpadajcie na Twitcha, Twitch Kondi, na Twittera, to jest Kondicjusz i widzimy się, moi drodzy, w następnych odcinkach. Więc dziękuję wam, że byliście, życzę wam miłego dnia bądź miłej nocy, w zależności od której oglądacie ten odcinek i widzimy się w następnych materiałach. Trzymajcie się, miałku miałk i do następnego. Ilu, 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 ilu.